Proszę się najpierw przedstawić.
Nazywam się Bożena Walentynowicz, z zawodu jestem sędzią Naczelnego Sądu Administracyjnego w stanie spoczynku. Przepracowałam wiele lat, pamiętając jednak zawsze, że na pierwszym miejscu liczy się rodzina i więzi, które łączą członków rodziny. Moim wielkim szczęściem w życiu było spotkanie bezpośrednie, ale nie osobiste z Janem Pawłem II. I jak twierdziłam zawsze, na odległość jednej ręki nigdy nie mogłam dotknąć go żywego. Kiedy byliśmy przez 6 lat szczęśliwymi dziadkami razem z moim mężem, dziadkami jedynego wnuka, bardzo marzyliśmy, żeby było ich więcej. W tym 6. roku dowiedzieliśmy się, że synowa spodziewa się, jest w ciąży, spodziewa się potomka. Nie wiedzieliśmy jeszcze, że będą to bliźnięta. Pierwsza myśl, która mi przyszła, żeby oddać pod najpiękniejszą, najwierniejszą opiekę, to jest osoba Jana Pawła II. Ale był już w tym czasie bardzo chory i zmarł, nie doczekując się narodzin naszych wnuczek. Niemniej widziałam potrzebę przy wpisie w kondolencyjnej liście powierzenia Janowi Pawłowi II właśnie szczęśliwego dokończenia okresu ciąży i szczęśliwego porodu. Widziałam w tym momencie ten jego płaszcz, który został utrwalony później w wielu nawet rzeźbach, którym okrywa z wielką ciepłością małe dzieci. I wtedy napisałam bezpośrednio: Tobie powierzam te dzieci i błagam, przeprowadź je na ten świat. Takie samo wzruszenie towarzyszyło mi wówczas. A moja prośba była tym uzasadniona, że ułożenie dzieci było
Niekorzystne.
niekorzystne. Jedno główką, drugie pośladkami. Do porodu zbliżał się termin, dzieci się nie zmieniały w swoim położeniu.
I przygotowana była już operacja cesarskiego cięcia w dniu porodu. Pierwsze dziecko i oczywiście ciągle prosiłam Ojca Świętego, żeby wstawiał się za szczęśliwym narodzeniem. Już wtedy wiadomo było naszych wnuczek. I się okazało, że po 20 minutach od pierwszego urodzenia, kiedy przy stole stał chirurg, który miał wykonać pierwszą operację cesarskiego cięcia, nie zdążył tego zrobić, bo się okazuje, że się rodzi druga dziewczynka i rodzi się z prawdziwego ułożenia. Wszyscy patrzyli z niedowierzaniem i jak potem powtarzała nam synowa, matka ich, jednoznacznie stwierdzili, to naprawdę cud. Ja wiedziałam, kto ten cud, komu zawdzięczamy ten cud i kto nad tym czuwał. Faktem jest, że dziewczynki urodziły się zdrowe, mimo że były duże, donoszone po 3 kilogramy w równym wzroście, a mama ich malutka, niecałe 1,60 m miała, poradziła sobie i też była przekonana o absolutnym wpływie i łasce błogosławionego, jeszcze wtedy nie, zmarłego Ojca Świętego Jana Pawła II. Dziewczynki są cudowne, rosną w wielkiej miłości rodzinnej, są ulubienicami swojego brata siedmioletniego wówczas, jak się rodziły, który czasem nazywa je swoimi księżniczkami, a czasem nazywa czarodziejkami i czarownicami. Niemniej dla nich jest guru, bo one również go uwielbiają. I ciągle jestem przekonana i wierzę w opatrzność i błogosławieństwo tego świętego Ojca Jana Pawła II. Trzeba by wyciąć <laughs> to moje wzruszenie.
Generał dywizji pilot Mieczysław Walentynowicz. Ja miałem 4 razy spotkanie z papieżem Janem Pawłem II, ale najbardziej utkwiło mi w pamięci spotkanie w czerwcu 1991 roku na lotnisku w Zegrzu Pomorskim, gdzie było spotkanie z żołnierzami Wojska Polskiego.
Wszystko było przygotowane. Ja byłem wtedy zastępcą dowódcy drugiego Korpusu Obrony Powietrznej w Bydgoszczy i na naszym korpusie, na nas leżał obowiązek zabezpieczenia lotniczego tego lotu. Jan Paweł II leciał bezpośrednio z Włoch samolotem włoskich linii lotniczych. I tego dnia zaczęła psuć się pogoda. Coraz gorsza. Służba meteorologiczna meldowała, że idą od zachodu opady deszczu, mrzawka i spada widoczność. Ale była na tyle dobra, że samolot można było przyjąć. Już w ostatnim momencie oficer, który przyszedł jeszcze raz zameldować pogodę, zdecydowałem, że wystawimy bramkę. To są 4 reflektory na podejściu do lądowania, świecące w kierunku samolotu. Zabezpiecza to widoczność progu pasa i bezpieczne lądowanie. Samochody ruszyły na pozycję. Przychodzi do mnie oficer BOR-u z pretensjami. Kto pozwolił wyjechać tym samochodom na podejście do lądowania? Oczywiście powiedziałem, że ja. Będzie pan odpowiadał, że za bezpieczeństwo, ponieważ tych samochodów nie sprawdziliśmy. Ja mówię, dla mnie bezpieczeństwo papieża jest ważniejsze od sprawdzenia tych samochodów. Może pan pójść i w tej chwili sprawdzić. Pan się odwrócił, poszedł, papież bezpiecznie wylądował. I to mi tak utkwiło w pamięci, że udało się bezpiecznie sprowadzić samolot na ziemię. Tyle.
Coś takiego osobistego.
No osobiste to jeszcze miałem spotkanie w Rzymie, audiencji prywatnej, gdzie też było kilku oficerów. Stałem obok komandora z marynarki wojennej. Papież podchodząc, witając się i mówi: delegacja z Warszawy, a z wami stoi marynarz. Dlaczego? A on mówi dowcipnie, bo jest Wisła i tu też można pływać. <laughs> I była taka odpowiedź, papież się uśmiechnął i poszedł dalej. Tak, co jeszcze? No tyle.